Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Z tej strony jak zawsze Maciej z kanału Maku Garage. Mamy sobotę, wieczorek. Po pracy się wyspałem. Stwierdziłem, że trzeba walnąć kolejną nockę w garażu. Będzie robione dużo rzeczy dzisiaj. Ogólnie auto przygotowuję do wymiany rozrządu. I na tym filmie dowiecie się, jak zdjąć pas przedni. Praktycznie da się to zrobić, wymienić rozrząd bez zdejmowania pasu przedniego, ale no wygodniej, spokojniej jest ten pas zdemontować. Także w tym filmie dowiesz się krok po kroku, jak ten pas przedni na przykładzie Passata B5 99 rocznik zdemontować. Dobra, aby nie przedłużać, ja sobie tu przygotowałem już kuwetkę na śrubki, bo tu naprawdę jest mega masa tych śrubek. Pierwsze co to ja tu zdjąłem sobie tą gumę ochronną i żeby zdjąć kierunkowskaz, trzeba odkręcić tu tą obudowę od filtra powietrza. Ja tu mam na krzyżaka śrubeczki, nie wiem jak u Was. I pierwsze co to zdejmujemy obudowę, aby mieć dostęp do kierunkowskazu, bo jest tu naprawdę nawalone tych śrubek masa. To zejdzie normalnie. Jest wciśnięte w filtr powietrza. Pierwsze co to demontujemy. No i dobra, mamy teraz już wygodny dostęp do kierunkowskazu. Ja pokażę, o. To jest, tu musimy pociągnąć i kierunkowskaz schodzi i odpinamy kosteczkę. Zaraz wam pokażę, jak taki kierunkowskaz zdemontowany. Pociągamy za ten plasticzek i on jest zahaczony. O, i ładnie wychodzi. I tu jest kosteczka. Radzę wykręcić żaróweczkę taką. I mamy. Tu jest ogólnie jeszcze właśnie pod kierunkowskazami są te śrubeczki. Śrubeczka mamy na kluczyk dziesiątkę z jednej i z drugiej strony, także śmiało je odkręcamy. Przechodzimy sobie teraz do koła, od strony koła. W jednym, drugim są tutaj śrubki na Torxa T25. Gwiazdeczka ładnie. I odkręcamy. Wystarczy tylko te trzy śruby. Tu jest czwarta u góry. Zobaczymy, czy trzeba będzie ją wykręcać.
Dobra, jeszcze jedna. Tu na górze skręcamy sobie kołami. Oczywiście auto jest podniesione. To nie ma nawet wątpliwości. Skręcamy sobie kołami. Jest wygodniej, dużo lepszy dostęp. Nadkole odginamy sobie w taki sposób, jednak czwartą śrubkę warto odkręcić. Tu mam jeszcze śrubkę, ja sobie już popuściłem. Warto to wszystko oczyścić pędzelkiem, bo tu będzie pełno piachu. Widać po awarii rurki od odmy, kurde. Kuler jest cały do czyszczenia. Kiedyś auto tak długo, długo jeździło i widać, tego nie zrobili. Ale to wszystko przy okazji rozrządu. No i analogicznie zderzak już wychodzi z tej strony. I wszystko powtarzamy czynność tak samo po stronie drugiej. Następną rzeczą to musimy odczepić te cięgno tutaj. Je podważamy śrubokrętem. Tak w boczek. Tu jest taka mądra blokada. Jak się Wam połamie, można to zrobić trytytką. Z tym cięgnem jest troszkę zabawy zawsze, ale po jakiejś krótszej walce zejdzie. Musicie trochę powalczyć z tym i zejdzie. O, zeszło. Dobra. To nie ciągniemy na siłę, zostało. Jak ktoś ma na dole osłonę jeszcze, to zdemontować śrubki. Tu bierzemy śrubokręt. Już Wam pokazuję. Raz, dwa, trzy. One są takie dziwne, te śrubeczki. Odkręcamy je płaskim śrubokrętem. O, jak zwykle. Ciężko idą. Tak jo. I już z tego, co mi wiadomo, więcej nic zderzaka nie powinno trzymać, także powinien sobie zejść po tych trzech śrubeczkach. Warto to wszystko spsikać wódkiem. O właśnie. Dawno nie był demontowany zderzak także konkretnie. Dobra. Ja sobie gdzieś dam lampeczkę.
I teraz zderzak powinien fajnie nam zejść. Szybko Wam jeszcze dogram, bo zapomniałem oczywiście. Tutaj jeszcze są dwie śrubki na gruby krzyżak. Nie jednemu od razu mówię, sprawię problem, bo mi jedna poszła fajnie, a drugą no niestety musiałem odkręcać żabą. No i co? No i zobaczymy. Teraz powinien calutki już zejść zderzak. Zaczynamy tu od boku, wiadomo, nie? I sobie powinniśmy już go ściągnąć. O, idzie. Uważamy na jakieś kostki, czujniki. Coś takiego. Dobra. Tu nie ma żadnej kostki. I tu też nie ma żadnej kostki. No i tym sposobem zderzak już jest nasz. Także wygląda to tak. Właśnie demontaż zderzaka. Zaraz wlatuje następny film, jak zdemontować pas przedni, żeby mieć fajny dostęp do rozrządu. Pokażę pewną sztuczkę. Także no co, dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji, zostania na dłużej po więcej filmów. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, hej.